Cześć, siemanko, z tej strony Mark Blaze. Dzisiaj jesteśmy sobie w Pudliszkach. Wiem, że to dziwnie brzmi, bo właśnie stąd te wszystkie produkty pochodzą. Znaczy, może nie wszystkie, ale prawie wszystkie. No. Więc ja już tutaj my sobie tak sobie pójdziemy, zrobię taki vlog jakby. I więc sobie idziemy wokół jeziora. Jak widzicie, tutaj jest jakaś stara kolej. To sobie zaraz pójdziemy. Więc ja już tam idę. Idziemy sobie tutaj właśnie. Tutaj są jakieś stare tory. Jakaś stara kolej tutaj była. Tylko tutaj trzeba uważać, bo widzicie tutaj te poręcze są takie jakby dziury w nich są. Więc trzeba uważać, żeby tam nie spaść, no nie? Dobra, włazimy. Jestem ciekawy, co tutaj jest. O matko. Ech, ale mega. Naprawdę. Warto było się tutaj wybrać. Może ja tutaj w tym miejscu włączę lepiej latarkę. W ogóle działa ta latarka? A może wyłączę lepiej. Zejdziemy po schodach. Chociaż takie strome te schody trochę. Ale ja się nie boję. Spokojnie, my se poradzimy. Ojej. Tutaj coś jest. Tutaj, matko, to się ciągnie. Ja bym tam wolał nie iść, bo tam może coś runąć. I wiecie, tu chyba jakaś winda była kiedyś. Czy coś. W ogóle chodźmy na to piętro niżej, bo tam chyba też jest jakieś piętro. O, właśnie, są do niego schody. Dobra, schodzimy. Nie ma się czego bać. Nic się nam chyba nie stanie. Chyba. Mi się wydaje, że chyba. Nic się nie stanie. Widzicie, bo tutaj są nawet jakieś tory w środku jeszcze na dodatek. Ale tu ładnie ptaszki ćwierkają. Tutaj też coś jest. Kurczę. A, to jest to, okej. Widzę, o, tam coś jeszcze jest. Dobra, tam się też dalej ciągną tory. My tu już chyba wyjdziemy. O, tutaj już jest jakaś brama. Widzę, bo tutaj widzę światło. Nawet okna są. Chociaż niektóre mają wybite szyby. O, jest wyjście, proszę.
Poczekajcie, gdzie my tutaj jesteśmy? Ja chyba już kojarzę, gdzie jesteśmy. O, widzę już tą koparę. My tutaj właziliśmy, tutaj do góry. Jest koparka. A i do niej można wleźć, ale ekstra. Matko, jak tu w środku kozacko. Boję się, że tutaj coś runie zaraz, ale... Okej, jest spoko, fajnie, ale pokażę wam coś jeszcze lepszego. Są tutaj mosty, widzicie, ale tutaj jest prawdziwy pociąg. O to właśnie chodzi, nawet silnik widać. Ale to nie wszystko, bo można do niego wejść. I to jest w tym najlepsze. Widzicie, tutaj jest wszystko ciekawe. Ja jestem tego wszystkiego ciekawy, dobra. Ważne, nieważne, już stąd wyłażę i idziemy w dalszą drogę już ruszać wokół jeziora. Jak widać, idziemy sobie, jezioro jest spoko nawet. Tylko dzisiaj się nie wykąpiemy, bo dzisiaj jest dosyć zimno. Znaczy nie jest zimno, ciepło, ale nie wykąpiemy się, no sorry. Mimo że nawet mój telefon jest wodoodporny. Dobra, idziemy, idziemy. Ale końca chyba nie widać. Potem będzie jeszcze coś ciekawego, bo ja już raz wokół tego jeziora szedłem. Powiem wam szczerze. Tam nie idziemy, bo tam do jakiejś łąki dojdziemy, ale raz tam pójdziemy, inny raz. Idziemy, idziemy, idziemy. Fajnie. Pełno owadów lata. Nawet tam pszczółkę widziałem, która kwiatki zapylała. Dobra, nie wiem, do czego to służy. Nie wiem, naprawdę. Dobra, powiem szczerze, spoko tutaj wszystko jest. Nawet pomost jest jeden. Tam jest jakieś coś ciekawego. Aha, ten już złaziłem, tam są takie schodki. Dobra, spoko, nieważne. Bo tam też jest ta łąka. Okej. Myślę, że nam się tu nic nie stanie. Tak, wędrujemy, wędrujemy, wędrujemy. Fajnie całkiem tutaj jest. O, bo poczekajcie, bo tutaj też są jednak schody jedne. I tam zaraz wam pokażę właśnie tą łąkę. Jak tam do góry wejdziemy na sam szczyt. Dobra, już prawie u celu jesteśmy.
Tam są domki. No a tu taka łąka i droga tam jest. Dobra, teraz tutaj już schodzimy. Już zeszliśmy, jak widać. Tutaj też jest co podziwiać. Fajnie tutaj jest całkiem, całkiem spoko. Ale o nie, tu jest to błoto, nie, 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 jak ja nie lubię błota. Dobra, dobra. Tutaj też widać jest jakiś pomost, tam też. Gdzieniegdzie tutaj błotko jest, więc nieco się możemy ubrudzić. Jest jak jest, ale okej, fajnie jest, spoko nawet. No dobra, zaraz właśnie będzie to, co chciałem dla was opisać. Taki jeden nietypowy pomost. Matko, skąd się to bierze? Nie o ten mi oczywiście chodzi. Lecz o pomost, który za chwilkę zobaczycie. Oto ten wyjątkowy pomost, na który niestety się nie da wejść. Bo jak widzicie, wejście zalała woda. Dobra, idziemy, idziemy. O, ławeczkę nawet tu ktoś wędkował. No i zaraz chyba będzie koniec tego odcinka, bo w sumie już prawie jesteśmy przy mecie, jak widać. Tam gdzieś blisko, małe to jezioro dosyć. Takiego to bym mógł dużo razy wędrować. No idziemy, idziemy. Idziemy sobie. Już tam wam nie będę przeszkadzał. Wy sobie możecie piękne widoki podziwiać. No dobra, mogę już coś mówić? Okej, spoko, dobra, dzięki. Mogę? Okej, dobra, mówię. Więc tak. Jesteśmy sobie, chodzimy tutaj. Widać. Tu jest taka tablica, tu pineskę odczepiłem, znaczy tak prawie odczepiłem. Tak właśnie to się prezentuje z daleka. Tutaj są jakieś ławeczki, widzicie. No a tutaj już jest koniec naszej trasy. Miejsce, gdzie zaczęliśmy oczywiście. Tak się prezentuje całe jezioro. No, można powiedzieć całe. Myślę, że to chyba już będzie na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Trzymajcie się, cześć.